Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. No i szanowni państwo, e, prokuratura okręgowa w Warszawie zdenerwowała się na e, nasze e, twierdzenia, mówienie o tym, że śledztwo w sprawie
Obajtka i Nisztora.
ten, okej, natomiast no, no to, szanowni państwo, to była sprawa z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, z marca. Pan Korneluk powiedział trzy cztery miesiące po prostu i sprawa będzie, no, trzy cztery miesiące i sprawa będzie po prostu załatwiona. Mamy rok i trzy cztery miesiące i panowie, nie, nie ma żadnej informacji o zarzutach. Sprawa jest prosta. Daniel Obajtek przyszedł i nakłamał przed sądem, że nie zna Piotra Nisztora prywatnie, że nigdy nie pomagał zatrudnić ojca i żony. Tymczasem pojawiły się taśmy pokazujące, że oboje byli zatrudnieni po protekcji i mało tego, jeszcze dodatkowy wątek do zbadania, szantaż, który po prostu miał miejsce. Otóż Piotr Nisztor dostał tu pracę dla najbliższych. To jest korzyść majątkowa ewidentna, która została, że tak powiem, wręczona, bo on nawet powiedział za co. Za to, że ty przekażesz mi, Piotr Nisztor, te kwity na otoczenie Morawieckiego. I Obajtek, i Obajtek mówi, to jest dwa tysiące osiemnasty rok, że to nie po to, żeby publikować, ale żeby wziąć go na smycz.
Dla Morawieckiego w ogóle.
Wiecie Państwo, no, sytuacja, która pokazuje, kim jest Piotr Nisztor, w jaki sposób działa, że modus operandi, natomiast to, nie po, to, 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 to jest sprawa, która powinna być rozstrzygnięta w trzy miesiące. Jest, szanowni Państwo, ekspertyza, która mówi o tym, że taśmy nie były montowane, że taśmy są oryginalne, w tym sensie, bo każda taśma cyfrowa ma taki paseczek. Jeżeli ten paseczek jest, to nawet jak to jest kopia, to i tak widać, można prześledzić wszystkie zmiany, że nikt nie wycinał, nie zagłuszał, nie redagował po prostu tej taśmy. Problemy się zaczynają, na przykład Nisztor, kiedy opublikował taśmę z, ze spotkania ze mną i z Giertychem, była usunięta, w związku z tym taśma w ogóle nie mogła być dowodem, bo po prostu w tym momencie nie można było stwierdzić, co, co było usuwane, co było redagowane z tej taśmy, a było. I stąd mecenas Roman Giertych przy okazji publikacji przez redakcję Piotra Nisztora, bo Piotr Nisztor i Cezary Gmyz bardzo odważni ludzie nie podpisali się pod tym materiałem. Podpisała się redakcja śledcza, w której, której członkiem jest Gmyz, szefem jest Gmyz, a Nisztor jest członkiem. Oni po prostu, wiecie Państwo, po prostu wykorzystują To, to było, było najbardziej zabawne, że Piotr Nisztor, który napisał książkę Jak rozpętałem aferę taśmową, przyszedł do prokuratury i sądu i twierdził, że no, tam w ogóle prokuratura była posłana mu na pomoc, bo oskarżał mecenas Giertych i oskarża nadal w imieniu ministra Sikorskiego Jacka Rostowskiego. On twierdził, że po prostu e, wszystkie decyzje podejmował Sylwester Latkowski, a on tam tylko sprzątał. Ale książkę pod hasłem Jak rozpętałem, jak myślał, że dostanie order, to po prostu to, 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 to sobie napisał. I wiecie Państwo, i ktoś tam daje wiarę w to. Mamy człowieka, który jest współpracownikiem C B A, potwierdzonym sądownie. Tak naprawdę sąd, ta prokuratura powinna rozszerzyć to śledztwo po postawieniu zarzutów i sprawdzić, co Piotr Nisztor zeznawał, bo tam mamy, uwaga, fałszywe zeznania jego żony, fałszywe zeznania jego ojca. To już są trzy osoby zamieszane w proceder, bo to są dwa zarzuty główne. Pierwszym jest zarzut składania fałszywych zeznań do ośmiu lat więzienia, a drugim zarzutem, który tutaj jest jasno oczywisty, to jest tworzenie fałszywych dowodów winy. Bo jeżeli składasz fałszywe zeznania, powiedzmy sobie, w innym, jakby powiedzieć, tego, to celu to powiedzmy sobie, to jest to tylko do ośmiu lat. Ale jeżeli dodatkowo z celem składania twoich fałszywych zeznań jest to, żeby innemu człowiekowi spowodować wyrok, to w tym momencie odpowiadasz karnie dodatkowo do lat trzech. Prokuratura ma wszystko. Prokuratura odpisała nam, że ich nie chroni. My oczywiście wyślemy zaraz, szanowni państwo, pytania do panów, bo pytania są bardzo proste. Kiedy zostało złożone zawiadomienie o przestępstwie? szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kto i dlaczego odmówił wszczęcia śledztwa w sprawie złożonego zawiadomienia? To jest pani, która była protegowaną tego. Nic, włos jej z głowy nie spadł za to, że próbowała zatrzymać śledztwo w sprawie ewidentnego przestępstwa.
Przestępstwa.
To była młoda, młoda prokuratorka z prokuratury rejonowej Warszawa-Śródmieście. Nie chcę, powiem, strzelać w tej chwili, bo mogę przekręcić nazwisko. Nie ma ono tutaj większego znaczenia dla sprawy. Wszyscy wiedzą, mogą sprawdzić, jak ona się nazywała. To jest pani po prostu, która była dyspozycyjną prokuratorką Ziobry. Kto i dlaczego podjął śledztwo na nowo? Od kiedy jest aktualnie przedłużone? I teraz pytanie, wiecie państwo, bo to jest ewidentna gra na czas. Czy przesłuchano Nisztora i Obajtka? Zadamy, jeżeli nie, to dlaczego? Jeżeli tak, to kiedy? I teraz tak, czy śledztwo zostanie zakończone w terminie jego przedłużenia? Ja, wiecie państwo, ja to wyślę w tej chwili do rzecznika prokuratury okręgowej, który poprosimy, to jest bardzo odważny człowiek, pan prokurator Piotr Skiba, to był ten z prokuratorów, który akurat w czasie rządów PiSu potrafił podjąć śledztwo przeciwko panu, panu, przeciwko Cezaremu Gmyzowi, który, uwaga, dopuścił się znieważenia pani pierwszej prezes Sądu Najwyższego, nazywając ją szlampą. Za swój odważny czyn, czyli wszczęcie śledztwa, został ukarany zsyłką. Do tej pory nie mogę zrozumieć, dlaczego tego śledztwa nie wznowiono i nie prowadzono z uwagi na to, że nie, bieg przedawnienia nie zachodzi, przedawnienia nie zachodzi, ponieważ nie można było tego śledztwa ścigać. To jest po prostu rozzuchwalenie przestępców z PiSu, którzy tak jak Gmyz, tak jak Nisztor wykorzystywali. Gmyz po prostu popełnił dwa przestępstwa po prostu w biały dzień. To znaczy pierwsze to jest ta obraza pierwszej prezes Sądu Najwyższego, później po prostu wziął i zaczął komentować zeznania Tomka, atakować Tomka za zeznania złożone w mojej obronie jako mojego świadka na procesie niejawnym. Gdybym ja coś takiego zrobił, to by mi natychmiast przybito zarzuty i zrobiono mi sprawę o ujawnienie, a tu się po prostu nic nie dzieje. Mamy tych spraw, Tomku, bo ty też masz, ja jeszcze tylko przypomnę o naszych książkach, o więźniu C B A. Szanowni Państwo, pamiętajcie, że to jest naprawdę mocna książka i ten, i to jest, to jest, szanowni Państwo, po prostu naprawdę petarda, jakby to gdzieś młodzież powiedziała. Mamy, macie też książkę Debil i macie książkę Alfons, która jest w produkcji. Będziemy ją wysyłali od końca czerwca, szanowni Państwo. I yy, teraz, yy, Tomku, no sam miałeś jeszcze parę spraw. No, prokuratura jest ewidentnie...
Janku, jest, jest udokumentowane chociażby w tej książce i, i od dawna z, z, są sprawy w prokuraturze e, odnośnie narażenia życia i zdrowia funkcjonariuszy, narażenia życia i zdrowia mojej rodziny, zdekonspirowanie mnie podczas trwania operacji specjalnej przeciwko bardzo groźnemu przestępcy Jakubowi K. No, po tym, kiedy Nisztor mnie zdekonspirował na antenie e, telewizji Republika, pomówił mnie również o kradzież piętnastu milionów z funduszu operacyjnego C B A, no nikt nie reaguje na to. No wiecie Państwo, po tej dekonspiracji okazało się, że Jakub K. podczas zatrzymania no, zostało rannych trzech policjantów, trzech policjantów. I wiecie Państwo, no tylko zbiegowi okoliczności zawdzięczamy to, że nie dobiegł ten groźny przestępca do samochodu, gdzie miał broń maszynową i granaty, którą by, by użył, no, użyłby w miejscu publicznym. No wiecie Państwo, Nisztor robił to po to, żeby no, ten przestępca, Jakub K., no, zaczął na mnie polować.
On to zrobił, współpracownik C B A zdradził współpracownika C B A. No to, to jest coś niebywałego. I Wąsik z Kamińskim na to się zgodzili, wręcz no, patronowali temu. A wiecie Państwo, a to, że, to, że on oskarżył mnie o, publicznie o to, że ja ukradłem fundusz C B A, czy ukradłem fundusz, fundusz operacyjny C B A, gdzie macie Państwo, zresztą redaktor Gadowski też, gdzie macie, gdzie macie Państwo już o, pokazane przynajmniej częściowo, kto te pieniądze ukradł.
Na piętnaście milionów.
I nikt w związku z tym nie działa. Macie Państwo jasno stwierdzone już poprzez sądy, że Nisztor nie jest dziennikarzem i zrobił to jako współpracownik C B A, no to on złamał prawo. Po prostu złamał prawo i to jest narażenie życia i zdrowia mnie oraz mojej rodziny. Jak wiecie Państwo, nikt tego nie robi. No, chciał wsadzić do więzienia Grzegorza Jakubowskiego razem z Obajtkiem. Fabrykowali dowody, kłamali przed sądem. Są na to nagrania. Przecież to, ta sprawa powinna być połączona, powinna, powinien odpowiadać Nisztor za te wszystkie swoje działania. Ja mówię wyraźnie o szantażach Nisztora, który Nisztor jest szantażystą, który wyłudzał pieniądze od ludzi za, za informacje, które pozyskał w związku z współpracą C B A i, i starał się tych ludzi w jakiś sposób haraczować. Wyraźnie pokazujemy, w jaki sposób działał, otwierając swoje pismo, nie wiem, tam siedem dni świat, czy jeszcze inaczej, z panem W. No miał informację na pana W, później się z nim zaprzyjaźnił. Miał informację wcześniej na pana, no bardzo wpływowego człowieka, pana, pana B, bardzo wpływowego człowieka w wymiarze sprawiedliwości i dawniej w P S L-u. Z tym człowiekiem też się teoretycznie rzecz biorąc zaprzyjaźnił. No, tak naprawdę ten wymuszał, wymuszał pewnego rodzaju relacje. No, szanowni Państwo, wymuszał pieniądze od mojego przyjaciela e, Sławomira Janowicza. Wysłał do nas swojego kolegę, którego trzeba było zatrudnić, kazał, żeby go zatrudnić i, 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 żeby, i żeby poza tym Sławomir Janowicz dał mu pieniądze na ten jego e, tygodnik. Szanowni Państwo, no, no tych są świadkowie, były, były postępowania, nikt się za to nie bierze. Tutaj macie udokumentowaną sprawę, pan, gdzie pan redaktor Harłukowicz taśmy puszcza. Prócz tego dwóch, jak powiem tylko dalej, żołędnych, wiecie Państwo kogo, chcą brać na smycz premiera. I ja mam swoje zdanie o Morawieckim, no ale nie może być tak, że jakichś dwóch ludzi, jeden jakiś wójt wyprany przez Kaczyńskiego i, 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 i facet, facet, którego, tak powiem, przychołubiła C B A do różnych prowokacji, oni mają brać na smycz premiera.
I wynagrodzeniem ten wójt daje, daje wynagrodzenie, zatrudnianie żony i ojca tego, tego człowieka. A całe zeznania mają na celu pogrążyć dziennikarza, który pisze prawdę na ich temat. Pisze prawdę, nagrał wielokrotnie i Artura Chodzińskiego, i rzecznika C B A Brodowskiego. No, szanowni Państwo, człowieka, który zdobył zdjęcia Wąsika na Wersalce i, i no człowieka groźnego dla PiSu, człowieka, który
I też mu nie dali informacji, że było robione Pegasusem.
tak, człowieka, który napisał teraz tą, tą świetną książkę Audyt. Poczytajcie, to jest akt oskarżenia przeciwko PiSowi. Wiecie, to jest... I wychodzi pan prokurator Korneluk, widzi, że pro, pani prokurator prowadząca wcześniej tą sprawę chciała ją ewidentnie skręcić. No nie może być tak, że prokurator, mając dowody przestępca, przestępstwa ich nie zauważy. I, i, i po cichu chce tę sprawę umorzyć. Sprawa tylko dzięki czujności Grzesia Jakubowskiego rusza. Wychodzi prokurator Korneluk.
Tak, bo on składa, on składa zażalenie na bezczynność i w tym momencie, kiedy on złożył zażalenie na bezczynność do prokuratury okręgowej, bo prokuratura zawsze ma trzydzieści dni na podjęcie decyzji, to w tym momencie prokuratura Warszawa Rejonowa Śródmieście przysłała mu decyzję o umorzeniu w sytuacji, kiedy już okręgówka podjęła decyzję o wszczęciu.
Tak.
To oczywiście kwalifikuje się na postępowanie dyscyplinarne wobec tej prokurator, która to umorzyła. Natomiast e, to jest po prostu ta indolencja, to, że nawet w sprawach wykładanych, prostych, które, wiecie Państwo, mogły się bardzo szybko skończyć. Piotr Nisztor nie jest chroniony immunitetem. Jego pozycja jako propagandzisty, gdyby dostał zarzuty, byłaby dużo gorsza. On tu nie może zrobić z siebie, szanowni Państwo, pokrzywdzonego, bo on chodzi tylko i opowiada, że to jest fałszywe nagranie, to jest tam coś, et cetera. No, facet ma prawo się bronić. Natomiast no, umówmy się, jeżeli mamy nagranie do...
Są biegli, no koniec.
Tak, mamy nagranie, które tego, wiecie Państwo, najbardziej zabawne jest to, że najprawdopodobniej on jest źródłem nagrania. To znaczy on po prostu ma, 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 maszynowo nagrywał
Teraz wynosi, dostaje, dostaje razem z Gmyzem nagrania Pegasusa, Giertycha i Tuska.
Pegasusa.
No to, to coś niebywałego. Kolejne, wcześniej otrzymywał, otrzymywał nagrania dotyczące pana Szopy po to, żeby, żeby zdezawuować to, co on mówi, albo żeby go przestraszyć, żeby nie był świadkiem koronnym. Wiecie Państwo, no, no, skrzynka, w której lądują rzeczy, lądują rzeczy z C B A, bo jemu wszystko jedno, on już i, i, i z prokuratury, i on, i on to upublicznia.
Śledztwo nie może ruszyć. Ja, teraz po tym, kiedy ruszyły te taśmy, prokuratura daje głos, że nieprawda, że coś się dzieje.
Szanowni,
No co się dzieje? Jaki wy macie inny pomysł, że to jednak mm, taśmy są sfałszowane, Nisztor nie mówił, rodzina jego nie była zatrudniona w Orlenie, nie próbował e, umocowywać różnych ludzi w służbach specjalnych, członków swojej rodziny, którzy są obiektem e, rozpatrywania przez kontrwywiad. No przecież to, to ludzie, no to, to, gdzie my żyjemy?
Szanowni Państwo, mamy prokuraturę, która protestuje, żeby mówić tak jak my mówię, że wstrzymali decyzję. Tak, panowie, po prostu wstrzymaliście.
Chodzi tylko o nas, Janku, bo jesteśmy wrogiem, bo jesteśmy według nich wrogami obecnych, obecnie jeszcze funkcjonujących ludzi w służbach i nie można pokazać, że my doprowadzimy do tego niż to będzie wiązane. To my, to, to on sam to zrobił, my tu nie mamy nic z tym wspólnego. To on sam sobie zrobił, naprawdę. My do niczego nie doprowadzamy. Wy bronicie go tylko po to, żeby, żebyśmy my nie mieli satysfakcji. Jaka satysfakcja? To jest, to jest przestępca, który po prostu powinien być ukarany i tyle. To nie ma z nami nic wspólnego.
Szanowni Państwo, e, mamy e, taką sytuację, że przypomnę, dzisiaj ostatni dzień składania podpi- protestów wyborczych. Wiem, że to jest duży wysiłek, żeby pójść na pocztę, bo większość z Was nie mieszka w Warszawie i zresztą mało komu się chce jeździć pod Sąd Najwyższy na Plac Krasińskich, ale zróbcie to. Dajcie ostatnią szansę na przeliczenie głosów. Jeżeli tych protestów będzie wyjątkowo dużo, jeżeli uda się zmobilizować ludzi wokół tej idei, żeby przeliczyć ponownie głosy. My nie chcemy, szanowni Państwo, niczego innego poza przeliczeniem głosów. Mamy sytuację po prostu... Natomiast to jest po prostu sytuacja, która musi zostać wyjaśniona. My dziś mamy naprawdę złą sytuację, dlatego że nieprawidłowości zgłoszone przez pana mecenasa Giertycha bada Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, której kierownictwo zawaliło sprawę. To nie funkcjonariusze zawalili sprawę. Kierownictwo kazało ewidentnie patrzeć w inną stronę. Rozumiecie? Była to świadoma polityka polegająca na tym, żeby po prostu doprowadzić do sytuacji, w której PiS, PiSowi się pozwoli skręcić wybory. Oni nie chcieli, aby C B A było zlikwidowane, oni nie chcieli prezydenta Trzaskowskiego, oni chcieli prezydenta Nawrockiego. Prezydenta Nawrockiego, który ma na, na siebie, na, nie, na niego jest tyle haków, szanowni państwo, że tam każdy się czuje właścicielem jego.
z tych służb. Oni po prostu, to jest kandydat, który dostał support ze służb i tutaj o tym my to jeszcze szerzej powiemy. To, szanowni państwo, nie był tylko pan pułkownik Antosiak, który za stanowiska w spółkach Skarbu Państwa poprawił mu certyfikat. Gdzie jest śledztwo w sprawie tego, co się stało? Orlen, jak wysłaliśmy do niego zapytanie, to wyrzucił pana Antosiaka w piętnaście minut. Ubolewał, płakał Wąsik publicznie, że taki zasłużony oficer dostaje kopa. Ilu wy tam jeszcze macie ludzi od Wąsika? Po prostu tego. Przecież to jest po prostu gigantyczny skandal, szanowni państwo, że oni po prostu nie dokonali żadnych czystek. Przede wszystkim, szanowni państwo, wojnę prowadzi się środkami ekonomicznymi. Jednym z pierwszych rzeczy, którą robił Kaczyński, było nie tylko wyrzucanie ludzi związanych z opozycją z pracy, ale uniemożliwianie im normalnych zarobków. Ja przypomnę, co opowiadał Andrzej Stankiewicz, że pani Patrycja Kotecka, w zasadzie Patty Cotti dla mnie, że Patty Cotti łaziła za nim i, uwaga, y, mówiła o tym, żeby tym, tego, że może być dobrze, mogą być reklamy, może być fajnie, tylko wyrzućcie Stankiewicza. Moje wiewiórki mówią, że ona też łaziła po prostu po spółkach, w których pracowali ludzie ze mną związani, gdzie ona po prostu chciała, żeby mnie zabolało, żebym ja się dowiedziałem o tym po latach, żeby było jeszcze śmieszniej, to człowiek, przeciwko któremu lobbowała, dzięki tej pomocy, w cudzysłowie, został potraktowany jako yy, ciemiężony yy, przez nową władzę, bo żeby było śmieszniej, nie został zwolniony, bo był zbyt cenny, umiał wykonywać zbyt pracę, na której zależało zarządowi, więc go schowano po prostu w jakiejś tam szafie. Jak wyszli i zobaczyli kompetencje, to, to się zdziwili, zobaczyli, że represjonowany i, i pośmieliśmy się, że PiS, chcąc go dojechać, zrobił mu de facto dobrze, bo mu zbudował kartę kombatancką. Natomiast tak działa PiS, wyrzuca ludzi z pracy. A co robicie wy? Tolerujecie, że ludzie bezpośrednio związani, mierni ludzie, rodzinnie powiązani po prostu z klanami, bo to są klany służbowe. Mamy tam generałów nie tylko w kontrwywiadzie, nie tylko jest kuzyn Wąsika, jest też po prostu syn jednego z szefów służb pisowskich o bardzo popularnym nazwisku, również robi sobie spokojnie. To wy mówicie, że ci ludzie są ten lojalni wobec państwa, czy oni są lojalni wobec PiS? Bo ja przykro mi, ale ja jednak mimo wszystko obstawiam, że oni są lojalni wobec tych, którzy zapewniali im. On, wiecie państwo, jest wielce prawdopodobne, że gdyby był normalny nabór, oni by nie weszli, bo po prostu, zresztą jednym z najważniejszych rzeczy, którą robił PiS, było obniżanie wszędzie progów kryteriów. Ambasadorem już chyba w pewnym momencie można było zostać bez wyższego wykształcenia i znajomości języków. Rozumiecie państwo?
Ech, dobra, szanowni Państwo, pamiętajcie o naszej książce Więzień C B A, naszej książce Debil i Alfons, o morderstwie kontrolowanym, książce, która się bardzo nie podoba pani Żochowskiej. To jest taka pani, która rządzi ze służbami razem z Siemoniakiem i Kujawą, a tak naprawdę ona rządzi i Kujawa rządzi. A Siemoniak chodzi po prostu i cieszy się, że ma szofera z limuzyną i że mówią mu o tym, że się zna na służbach, że jest najlepszym szefem. Wiecie Państwo, to jest po prostu <clears throat> super. Szanowni Państwo, Paweł Piński, niezwykłe historie, księgarnia, szanowni Państwo, przy Puławska jedenaście, księgarnia Nike, niedaleko Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która po prostu w swojej genialności postanowiła inwigilować tą księgarnię, uznając, że ona na pewno stanowi jakiś punkt przerzutowo-transmisyjny, logistyczny w zakresie naszych kontaktów z A B W. Na pewno po, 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 podpowiem wam, na pewno funkcjonariusze wchodzą, zostawiają fiszki włożone w książki i po prostu wychodzą po prostu, a my wiemy w które i to jest po prostu tak jak na, na klosie po prostu było robione.
Ja nie, nie rozmawiam. Bo to jak jeszcze wiem o tych, no i próbuję się instalować u mnie, u Janka e, źródło forma i próbuję zdezintegrować nasze środowisko i mnie z Jankiem <laughs> też. Ale już mówiliście, że jak ja siedzę, to ja, to ja na nich, to ja na nich już zeznaję wszystkich. Jak widzicie, no tak, naprawdę zostawcie to.
Mit dobrej,
Szkoda, szkoda tych pieniędzy. No.
mit dobrej Ameryki, szanowni Państwo.
Szkoda tego, zostawcie.
Historia ekspert haki Hitlera. Historia na weekend. No, powiem wam tak, no, nie wszystkich się da łatwo zdezintegrować, a, niektó- a niektórzy nawet zdezintegrowani.
Nie, proszę was, to jak co, ale dezintegrować to ja umiem, naprawdę, no mnie uczycie dezintegracji.
Natomiast niektórzy zdezintegrowani jak trzeźwieją, to przepraszają, więc i, i, i przyznają się, kto ich napuścił. A więc też wam powiem, że słabiutko.
Zostawcie, w ogóle naprawdę, no, no. A instalowanie źródeł, źródeł w ten sposób osobowych wokół.
Słabiutko.
Nie, nie, pouczcie, naprawdę. Chociaż zróbcie tak, tak że, że ja sam wychodzę na te źródła, nie one same do mnie przyjeżdżają. No wymyślcie coś, że to ja wychodzę na... A B C było tej roboty, naprawdę. To ja, ja znajduję i ja zaczynam rozmawiać, nie do mnie przychodzą. Panie Jarosławie, pan jak zwykle, pan teraz umywa ręce, bo pan wie, że były Pegasus, ale pan nie wie, że Węgierski, pan nie wie, że jakiś był Orlenowski. O Pegasusie pan wiedział, a pan ich wszystkich nie. Tak jak pan sprzedał ich, ich z Pegasusem, tak jak pan sprzedał ich z respiratorami, pan ze wszystkim. Pan teraz umyje ręce i, i pan szczegółów nie znał. <laughs> Wie pan, o, o czym ja mówię. Do więzienia, panie Jarosławie, mam nadzieję, że w końcu ktoś was wszystkich weźmie za cztery litery, to te mm, tłumaczenia nie będą przyjmowane. Takie dzieci do więzienia.